Bartosz Kopacz to nabytek Lechii Gdańsk. Cześć Bartek.
Cześć.
E, witamy Cię w Gdańsku. Powiedz nam na początek, dlaczego zdecydowałeś się na przenosiny tutaj do Lechii Gdańsk?
No po pierwsze myślę, że, że to jest krok do przodu w mojej, w mojej karierze piłkarskiej. No, Lechia w ostatnich sezonach jest w czołówce polskiej ekstraklasy. W tym, w tym sezonie no, no, Lechia dotarła do, do finału Pucharu Polski, nie udało się wygrać, ale, ale sezon wcześniej zdobyli ten puchar, więc, więc no, to na pewno były takie główne czynniki.
E, wcześniej współpracowałeś już z trenerem Piotrem Stokowcem, poznaliście się w Zagłębiu Lubin. E, czy ta decyzja o przenosinach tutaj, o przenosinach tutaj też była spowodowana tym, że współpracowałeś wcześniej z tym trenerem? Czy to też był ważny czynnik przy podejmowaniu tej decyzji?
Na pewno tak, na pewno był to ważny czynnik, bo, bo też wiedziałem mniej więcej, no mimo że, że ta współpraca nie była bardzo długa, bo, bo niespełna półroczna, to wiedziałem mniej więcej, czego się spodziewać i na pewno to też, to też był czynnik, który, który zdecydował o moich przenosinach.
Jak spędziłeś przerwę między sezonami? Czy to był wystarczający czas na regenerację i zebranie siły na nowy sezon?
No, przerwa to tak pół na pół można powiedzieć, pół, pół trochę, yy, pół przerwy no, na, przepro, na przeprowadzce zeszło, można powiedzieć, bo, bo jednak trochę kilometrów było, żeby, żeby przewieźć te wszystkie rzeczy. No a druga połowa, no to już tutaj na miejscu, znaczy tutaj w Gdańsku, na, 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 na miejscu tam parę dni też był czas na wypoczynek.
Wielu piłkarzy chwali sobie nadmorski klimat. Czy ty jako chłopak ze Śląska myślałeś kiedyś o tym, żeby właśnie zagrać w klubie nad morzem?
To znaczy, no, jakichś takich myśli nie było, ale gdy, gdy nadarzyła się okazja i przyszła oferta z Lechii, no to, to podjąłem taką decyzję i myślę, że, że, że to wyjdzie na dobre mi i całemu zespołowi.
Na co twoim zdaniem będzie stać Lechię w nowym sezonie Ekstraklasy?
No myślę, że polepszenie rezultatu z, z tego sezonu ostatniego, czyli, czyli yy, no, walka o, o, o medal. Te, te, tego bym życzył.
E, jakich zawodników tutaj, którzy są już w zespole, znałeś wcześniej, czy, czy tak, takie osoby, które, z którymi miałeś wcześniej styczność, pomogły ci nieco w aklimatyzacji tutaj w drużynie?
Tak, grałem z Jarkiem Kubickim, grałem z Rafałem Pietrzakiem, też miałem okazję grać trochę wcześniej z Michałem Nalepą, więc no, ta aklimatyzacja myślę, że przebiega w sposób udany jak na razie, nie, nie ma większych problemów i, i na pewno chłopaki też, też wzięli mnie trochę pod swoje skrzydła i, i pomagają mi w tym.
Właśnie chcę zapytać o ten epizod z Michałem Nalepą, bo szczerze przyznam, że dowiedziałem się o nim dopiero dzisiaj. E, bodajże dziewięć lat temu w ruchu Radzionków razem tworzyliście środek obrony. Czy z perspektywy czasu spodziewaliście się, że no blisko dziesięć lat później spotkacie się w Ekstraklasie w jednym klubie?
No nie, no to właśnie taka ciekawa historia.
bo tworzyliśmy najmłodszą parę stoperów chyba, no myślę, że w pierwszej lidze na pewno, a nie wiem czy, czy w całej Polsce, bo, bo wtedy ja miałem chyba dziewiętnaście lat, Michał osiemnaście, ale dobrze nam się współpracowało, no także no, taki, taki powrót do, do przeszłości można powiedzieć i no, zobaczymy, czy, czy w tym sezonie te, też ta współpraca będzie się układać dobrze.
Teraz trudne pytanie. Gdybyś mógł wymienić trzy naj-, najsilniejsze, najlepsze cechy Bartosza Kopacza, to co by to było?
No, ciężko mi się zachwalać, bo wiadomo, no tak nie, nie, nie lubię mówić o, o sobie, no ale takie, takie atuty moje to na pewno gra głową, e, siła fizyczna i, i przewidywanie tego, co się zdarzy na boisku, ustawienie.
Wyznaczasz, wyznaczasz sobie jakieś indywidualne cele na ten sezon? Tak jak wspomniałeś o tej grze głową, w Górniku Zabrze strzeliłeś bardzo dużo, bo jak na obrońcę było dziesięć bramek, kilka bramek udało ci się także zdobyć w Zagłębiu, także jakiś cel indywidualny, może w kwestii bramek, czy może w jakimś innym aspekcie?
No, cele indywidualne to na pewno rozegrać jak największą ilość spotkań, to, to jest taki, taki cel nadrzędny, no a jeżeli te bramki by, by przyszły ra, razem z tym, to, to bym się bardzo cieszył i myślę, że, że te kilka bramek jestem w stanie strzelić w jednym sezonie, te, te trzy, cztery, pięć bramek, myślę, że, że to jest do osiągnięcia.
Na koniec, czego możemy życzyć Bartoszowi Kopaczowi w sezonie dwa tysiące dwudziestym dwa tysiące dwudziestym pierwszym, poza zdrowiem rzecz jasna, no bo to w okresie pandemii jest teraz niezbędne.
No myślę, że mi i całej Lechii dobrego sezonu po prostu i, i walki o, o jak najwyższe cele w P K O Ekstraklasie.
Tego też życzymy i czekamy na twój debiut w biało-zielonej koszulce. Dzięki.
Dziękuję bardzo.